Myślę, że to jest bardzo dobra, dobra idea. Rozmawialiśmy oczywiście o naszej wspólnej pracy na rzecz sprawiedliwego pokoju w Ukrainie. Bardzo dziękuję za Twoją rolę. Ona jest nie do przecenienia. Dzisiaj Europa potrzebuje liderów jednoznacznie myślących o rosyjskiej agresji, poważanych na świecie i z tą takim jasnym obrazem, jak powinna wyglądać przyszłość w Europie i wokół Europy. Wymieniliśmy informacje i nasze zamiary, jeśli chodzi o pracę na rzecz pokoju. Poinformowałem pana prezydenta o mojej pracy z partnerami skandynawskimi i bałtyckimi. Odbyłem ostatnio wiele rozmów, pan prezydent również, i z tego wyłania się obraz potrzeby pełnej jedności europejskiej z kluczową rolą Francji i Polski w budowaniu jednolitego obozu na rzecz Ukrainy i pokoju w Ukrainie. Mamy tutaj też absolutnie jednoznaczne stanowisko, za co też dziękuję, że Ukraina musi być obecna przy każdych rozmowach i każdy wariant, każda propozycja musi być akceptowana także przez naszych przyjaciół w Kijowie.